Zadanie 18. Długości boków czworokąta opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych, tak jak pokazano na rysunku. Uzasadnij, że jeśli obwód tego czworokąta jest równy 100, to jest on rombem. Czyli jest rombem, czyli ma takie same boki. Nie mówimy tu nic o kątach. O kątach nic nie wiemy, więc nie udowadniamy, że on jest kwadratem. Udowadniamy, że on jest rombem. Tak? Więc obwód tego czworokąta jest równy 100. Czyli obwód muszę dodać każdy bok, czyli bok 1 to jest 2x minus 15 plus x plus 5 plus 1 druga x plus 15 plus 3 2x minus 5 równa się 100. Więc teraz szukam, gdzie mam x, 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 liczba, liczba, liczba i liczba. Tu mam 15, tu mam minus 15, tu mam plus 15, to mi się skróciło. To jest 5, to jest minus 5, to też mi się skróciło. I zostało mi 2x plus x to jest 3x. I teraz mam pół x i 1,5x, czyli razem mam 2x plus x to jest 3x plus 2 to jest 5x. Więc wyszło mi, że 5x równa się 100, czyli x równa się 20, bo podzieliłam przez 5. I co muszę teraz zrobić? Muszę sprawdzić, czy jak za x postawię 20, to każdy z tych boków będzie miał taką samą długość. No to sprawdźmy. 2x minus 15. Czekajcie, wezmę sobie długopis, bo będzie mi cieniej pisał. Może ten. 2x równa się 15, a to się równa. Za x daję 20, czyli jest 2 razy 20 minus 15, to się równa 40 minus 15, czyli 25. Tak, czyli ten ma 25. Teraz ten drugi. No to 20 plus 5 to jest 25. Czyli już ten i ten jest ok. Tu mam 3 drugie razy 20 minus 5, 1, 10. 3 razy 10 jest 30, minus 5, czyli 25. Tutaj 1 druga razy 20 plus 15. 1, 10 to się równa 10 plus 15, czyli 25.
Czy wszędzie są 25? Tak. Więc mogę powiedzieć, że każdy z boków ma długość 25, czyli że figura jest rombem, tak? Więc to należało udowodnić i zostało udowodnione. Przypominam, że nic nie wiemy na temat kątów. Jak one by były kątami prostymi, czyli tutaj by były wszędzie kąty proste, to wtedy nawet można powiedzieć, że to jest kwadrat. Ale my nic, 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 nic nie wiemy.